Cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Dragon88. Dzisiaj zagramy sobie w Don't Starve. Pokażę wam, jak w tej niezbyt prostej gierce przetrwać. Jak po prostu dzięki zdolnościom survivalowym utrzymać się przy życiu. Będę oczywiście starał się tutaj z tej gry wstawiać filmiki. Tak gdzieś chciałbym wstawiać 2 razy w tygodniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie przenosimy się do losowo wygenerowanej lokacji i zaczynamy survivalowe przygody. Na początku musimy oczywiście tutaj zebrać trochę jedzenia i będziemy starali się skraftować tutaj topór, dzięki któremu po prostu będziemy mogli zebrać trochę drewna potrzebnego nam oczywiście do rozpalenia ogniska, do zbudowania tego ogniska. Musimy tutaj zebrać trochę patyków oczywiście. Patyków i kamieni, z tym, że jeżeli chodzi o kamienie, będzie tutaj trochę trudno, ponieważ nie widzę tutaj jakiejś lokacji, gdzie te kamienie by się znajdowały. O, widzę, że tutaj mamy ołtarz, na którym po prostu gdy zginiemy, możemy się odrodzić. W tej grze możemy zginąć raz. Możemy zginąć raz i to nie będzie jakiegoś większego znaczenia miało, ponieważ za pierwszym razem na takim ołtarzu się odrodzimy. Widzę, że tutaj lokacja jest dosyć dobra, ponieważ znajdujemy się też między właśnie bizonami, a ich obecność jest właśnie korzystna ze względu na obronę właśnie tych bizonów przed potworami, które nas atakują. Dobrze, to teraz widzę, tutaj jest kawałek terenu właśnie kamiennego. Może tutaj coś zdobędziemy. No niestety nie ma, ale idziemy dalej. O, jest tutaj, widzę jakiś kamień. Tylko że raczej to nie będzie to. Raczej nie będzie ten kamień, którego poszukujemy. Idziemy dalej, oczywiście zbieramy tutaj co popadnie. Patyki, które będą nam tutaj przydawały się na pewno, czy to przy rozpaleniu ogniska, czy przy budowie kilofu. Na razie na mapie tutaj nie widać jakichś jakichś miejsc, w których znajdowałyby się te kamienie. Tutaj są oczywiście potwory, których na razie starałbym się unikać, ponieważ no, nie mamy tutaj póki co jakiejś zbroi czy po prostu miecza, dzięki którym będziemy mogli walczyć z tymi potworami, więc uciekamy tutaj. W późniejszym okresie oczywiście, gdy skraftujemy sobie dzięki Science Machine, skraftujemy sobie zbroję, będziemy mogli oczywiście tutaj wchodzić w interakcję z tymi potworami i dzięki temu będziemy mogli zdobywać jakieś inne materiały. Widzę tutaj, nie mamy oczywiście tych kamieni, mamy patyków tyle, ile potrzebujemy, no ale niestety kamieni tutaj brakuje nadal. Widzę, że jest tutaj czarna dziura. Czarna dziura właśnie nam pomaga przenosić się do nie tyle alternatywnego świata, co po prostu na drugą stronę tej rzeki i tam możemy oczywiście zbierać możemy tam oczywiście surowce, które będą nam potrzebne przy budowaniu różnych innych rzeczy, bardzo potrzebnych nam do przetrwania. Moglibyśmy tutaj oczywiście też miód zdobywać z tego ula, z tych os, ale no niestety. Tak jak mówiłem, dopóki nie mamy zwykłego chociażby kilofa, no nie radziłbym tutaj wchodzić do walki z takimi osami. No co tutaj, nie mamy większego wyboru, więc póki co będziemy zbierali siano. Ale tutaj oczywiście jest jakieś źródło ognia, które możemy zrobić. Jest tutaj pochodnia. Tylko no nie jestem za bardzo przekonany, czy dzięki takiej pochodni uda nam się przeżyć tutaj całą noc. Możemy tutaj skraftować młotek, ale młotek tutaj będzie potrzebny dopiero w późniejszym okresie do rozwalania właśnie niepotrzebnych konstrukcji lub w momencie, gdy będziemy chcieli nasze obozowisko przenieść. Ale tutaj potrzebujemy młotka, bo już w każdym razie popołudnie nas nastało, a chciałbym tutaj zdążyć przed nocą. Tylko niestety tutaj widzę, tego kamienia nie ma. To, co znaleźliśmy, niestety nie jest wystarczające, by taką siekierę skraftować, a no chciałbym wybudować ognisko i no i najlepiej w bliskości tych bizonów.
No dobrze, to się wracamy zaraz na początek tutaj, gdzie się po prostu zrespiliśmy. I może tutaj będzie coś ciekawego. Może coś ominąłem, zobaczymy. Musimy naszego Wilsona tutaj nakarmić trochę, bo nie chcemy tutaj, żeby jego zdrowie spadło. I ruszamy dalej. Tutaj w dalszej rozgrywce oczywiście wam powiem, wytłumaczę w kolejnych odcinkach, do czego tutaj będzie potrzebna ta kupa bizonów. To jest w tej grze dużo właśnie materiałów, z których możemy później kraftować inne potrzebne rzeczy. Ale tu teraz skupimy się na przetrwaniu tej nocy, ponieważ noc już nadchodzi, a my ogniska nie mamy. Jedyne co nam pozostało, to będziemy tutaj się ratowali tą pochodnią i bliskością właśnie bizonów, które ewentualnie nas powinny ochronić. Tylko niestety bizony tutaj będą spały, ale no idę o zakład, że gdy potwory nas tutaj zaatakują, te bizony się obudzą i będziemy chociaż mieli na pewną chwilę odpoczynek, czyli ochronę. Tak. Zobaczymy. Zobaczymy, jak się potoczy to dalej. Noc już tak gdzieś w połowie, a ja tutaj mam nadzieję, że uda mi się to przetrwać, ponieważ no pierwszego dnia zginąć, no nie podoba mi się to za bardzo. Więc mam nadzieję, że przetrwamy do końca nocy. No nie da się tutaj oczywiście podtrzymać ognia, ani tym bardziej rozpalić tego ognia trochę bardziej. Taka pochodnia dosyć szybko się zużywa, więc tutaj najlepiej by było zbudować ognisko, ale no nie posiadamy takiej możliwości, nie mamy. O, udało się właśnie, udało się, teraz jest końcówka nocy, dzień nastał i kolejne nowe możliwości. W następnym odcinku w każdym razie postaram się zeksplorować kolejną część mapy i na pewno już wtedy nam się uda takie ognisko zbudować. Zapraszam Was już teraz na kolejny odcinek z serii Don't Starve i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie zrobiliście, polajkujcie i czekam na komentarze. Trzymajcie się ciepło, papa.